Warszawski AWF, cały czas jesteśmy właśnie tutaj. Pogoda no nie dopisuje do końca, no bo deszczowo właśnie w Warszawie. Ze mną Kacper Waz, CWKS Ferajna Warszawa. Siemanko.
Witam serdecznie wszystkich.
W dniu dzisiejszym mecz z mistrzami chaosu, z tego co widziałem remis, więc czego zabrakło do zwycięstwa?
O, zabrakło wielu rzeczy, ale pracujemy nad wszystkimi tak naprawdę. Stosujemy taktykę w obronie 1 na 1 oraz obrona niska. Uważam, że w tym meczu zabrakło obrony niskiej z tego względu, że przeciwnicy byli dosyć szybcy i wykorzystywali przewagi w momencie odbioru piłki, dlatego też mieli przewagi czasami i strzelali z nich bramki. W naszym przypadku zabrakło dochodzenia do sytuacji w niektórych momentach, w niektórych momentach wykończenia, więc uważam, że mało brakowało, ale jednak czegoś brakowało.
Sprawiedliwy remis?
Uważam, że tak, przeciwnicy dobrze się pokazali, my również, więc sprawiedliwy wynik.
W tamtym roku kręciliście się w czołówce, ostatecznie zabrakło niewiele do awansu. W tym roku też gdzieś tam czołówka, też póki co jesteście blisko tej pierwszej trójki, ale też troszkę brakuje, więc no pytanie, czy po pierwsze nie masz takiego déjà vu troszkę z ubiegłego sezonu, no i właśnie co musicie zrobić, żeby jednak tą kropkę nad i postawić i awansować?
Różnicą pomiędzy tym sezonem a ostatnim jest taka, że stawiamy sobie cel z tygodnia na tydzień i w każdym tygodniu tak naprawdę mamy cel 3 punkty. W zeszłym sezonie byliśmy pewni, że awansujemy i niestety skończyło się jak skończyło.
Czy ten cel z tygodnia na tydzień podyktowany jest tym, w jakim składzie aktualnie będziecie występować, czy innymi jakimiś czynnikami?
Podyktowany jest tym, że wszyscy zawodnicy są skupieni na meczu, jest lepsza organizacja, chociaż cały czas mogłaby się poprawić, ale zdecydowanie jest więcej zawodników jakościowych, z których korzystamy.
Ilu macie zawodników tak w szerokiej kadrze?
Ciężkie pytanie. Tych, którzy chodzą na mecze, czy tych, co są wpisani w protokół?
Dużo. Takich, którzy chodzą na mecze.
No to powiedzmy, że 10.
I to jest 10 takich, którzy co tydzień raczej są ci sami, czy się wymieniacie?
Wymieniamy się w zależności. Dużo osób od nas studiuje, pracuje weekendowo, również jest paru trenerów piłkarskich, więc wymieniamy się.
Drugi sezon u nas, tak jak powiedziałem, w poprzednim gdzieś tam troszkę te poziomy rozgrywkowe były niższe. Mówię, to graliście na niższym poziomie rozgrywkowym, więc przede wszystkim jak się podoba, czy cały czas zamierzacie tu w tej Lidze Fanów uczestniczyć?
Zamierzamy, jest bardzo dobra organizacja. Oglądamy również analizę pomeczową, ja robię, bo jestem właśnie trenerem. I tak naprawdę z tygodnia na tydzień progresujemy, więc nasza gra wygląda lepiej. Też sam sędzia powiedział i niektórzy z organizatorów, że nasz mecz się podobał jak na tą ligę. No i mierzymy wysoko.
Mierzycie wysoko, czyli w co tak naprawdę?
No w awans, oczywiście, że w awans, chociaż cele stawiam sobie z tygodnia na tydzień.
A jeżeli chodzi o taki długoterminowy cel, też jakiś masz? Czy mówię tutaj 2, 3, 4 lata, czy raczej na tym się nie skupiasz?
Szczerze mówiąc, to nie z tego względu, że Dużo osób no tak naprawdę nie wie, gdzie będzie za 3-4 lata.
A jeżeli chodzi o Twój rozwój jako trenera, to widzisz się gdzieś właśnie na dużym boisku, czy jednak to małe boisko też Cię jara i lubisz gdzieś tam robić tą analizę właśnie z małego boiska?
No i ja już jestem trenerem w pierwszej lidze kobiet. Pozdrawiam serdecznie KKP całe, mój zespół. I chciałbym być trenerem w seniorach i w seniorkach również, kontynuować moją pracę.
Czyli duże boisko jednak tutaj bardziej jest większą frajdą dla Ciebie niż to małe, jeżeli chodzi o analizę, właśnie o trenerkę.
Tak, ale tutaj również jest fajna zabawa z tego względu, że tak naprawdę te mikrostruktury, które są na tym boisku, jest szukanie przewag 2 na 1 i tutaj jest zdecydowanie prościej pokazać pewne błędy, deficyty przeciwników oraz nasze wady lub zalety.
No to słuchaj, oby tych zalet było z Waszej strony jak najwięcej, tych wad jednak nieco mniej. Dziękuję Ci bardzo.
Tego się trzymajmy. Dzięki. Pozdrawiam.